Dostarczyłeś, a teraz wynocha! Dobra, tylko mnie nie zjadajcie! Co za tchórz. W porządku, bierzcie pudełka. Najwyraźniej zaczynamy od malowania domu. Nie mam ochoty sama zajmować się taką czarną robotą. Rączka, chodź tu. Zrób to szybko. Nikt nie pomaluje domu lepiej niż ty. Według mnie idealnie. A kości będą świetnie się prezentować jako dodatkowe ozdoby. Uwielbiam je. Ale to jeszcze nie wszystko. Mój przyjaciel pająk zaraz pobiega po domu i będzie tkał pajęczyny. Tak, aby mój dom wyglądał jeszcze bardziej złowieszczo. A te figurki umieszczę na dachu. Myślę, że idealnie pasują do mojego wystroju. Den, na kogo czekasz? Zaczynaj! Tak, najwyższy czas zacząć. Zdecydowanie będę potrzebował pomocy. Moi przyjaciele z podziemi pomogą mi pomalować dom. Są już w drodze. Uważajcie, bo apokalipsa zombie może wkrótce się zacząć. Żartuję, żartuję, haha. To moi przyjaciele. Będą tylko malować dom. Mają kilka świetnych pomysłów. O takich. Na przykład odciski dłoni na ścianach. To przecież genialne. Super. To będzie malować dach. Do dzieła. Podrapcie się po głowie i zdecydujcie, jak go udekorujecie. Trawa. Świetny pomysł. Te wszystkie odcienie zieleni idealnie ze sobą współgrają. A znak wyszedł naprawdę niesamowicie. Chłopaki, nie zawiedliście mnie. Możecie wracać pod ziemię. Resztę zrobię bez was. Dziękuję. Temu domowi zdecydowanie brakuje charakteru. Fajnie będzie zabić okno deskami, wszędzie rozłożyć mech i inne zielsko, a do komina przyczepić stare kamienie. Przyda się też trochę grzybów. Muszę zrobić wszystko, by poczuć się jak prawdziwy zombie pod ziemią. Trochę pysznych smarków też nie zaszkodzi. O, rozmarzemy je tutaj. I jeszcze więcej smarków. Według mnie pięknie. A ja muszę zamontować zamek w drzwiach, który będzie miał oko na wszystkich. Fajnie będą też wyglądać kościste dłonie na krawędziach dachu. Teraz wszystko gotowe.
Już skończyliście? A ja nawet nie zacząłem malować. Właściwie to najwyższy czas się tym zająć, ale zamiast zwykłej farby użyję krwi. Mam nawet urządzenie, które pomoże mi pomalować całą powierzchnię domu. Tadam! Wszystko gotowe. Następnym krokiem jest udekorowanie ścian nietoperzami. Moi przyjaciele, jesteście gotowi? Wspaniale! Teraz powiesimy kilka gotyckich latarni i postawimy ogrodzenie na dachu. Teraz mój dom wygląda jak prawdziwy zamek Drakuli. To niesamowite. Ojej, jestem taki nieuważny. Potrzebuję natychmiast innej skrzynki pocztowej. Myślę, że głowa jednej z moich przyjaciółek sobie z tym poradzi. Teraz trzeba ją tylko wykopać. Oto i ona. Posiedź tu przez chwilę, będziesz mi odbierać pocztę. Rączka, szybko do mnie, zajmiemy się podwórkiem i zaczniemy od twojej budki. Mamy już wszystko, czego potrzebujemy. No pospiesz się. A teraz musimy to wszystko posklejać. I u rączki będzie swój własny domek. Troszkę kleju i prawie gotowe. A teraz potrzebuję różnego rodzaju kamieni. Po to, żeby zrobić ścieżkę. Kolor tych kamyczków mi bardzo odpowiada. Następnie wykorzystam dynię. Zamierzam umieścić je dookoła domu. A tę czarną siatkę zarzucę na ogrodzenie. Jeśli umieszczę na niej pająki, będzie wyglądać jak prawdziwa pajęczyna. A te piękne martwe róże również będą rosły na mojej posesji. A jako skrzynki pocztowej użyję czaszki. Jej szczęka pomieści wszystkie listy, które do mnie przyjdą. Teraz ja! O nie, tylko nie słońce! Spadaj stąd! Ten znak zakaz słońca będzie główną ozdobą mojej posesji. A następnie ustawię moje ulubione czaszki. Tylko dopiję krew i ustawię je w formie piramidy. Wszyscy zdecydowali się zrobić skrzynkę pocztową w kształcie głowy nudy. Czerwona trumna to inna historia. Ma też mojego ulubionego nietoperza. Witam, mam dla ciebie list. I po co tak warczeć? Ja tylko wykonuję swoją pracę. O rany, nigdy wcześniej nie widziałem odciętej ręki na ramieniu. List dla ciebie. Myślę, że dam go temu szkieletowi tutaj. Nie musisz być taki agresywny. To straszne. Używanie głowy jako skrzynki pocztowej? Kto na to wpadł? Oto twój list. A, ona gryzie!
Wreszcie sobie poszedł. O, znowu jest słonecznie. Muszę wracać do domu. Tu mnie słońce nie dosięgnie. Przy okazji to świetny powód, by udekorować wnętrze domu. Najpierw trzeba je pomalować. Następnie zabezpieczę się przed słońcem i powieszę czerwoną zasłonę na oknie. Dalej rozwieszę łańcuch świetlny z moimi najlepszymi przyjaciółmi. Nietoperzami, które również świecą. Ale to jeszcze nie koniec. Mam całą masę różnych nietoperzy, które zamierzam powiesić w całym moim pokoju. Czerwony dywan też się nada. Uwielbiam też lustra. Kiedy w nie patrzę, od razu myślę o mojej nadprzyrodzonej naturze. To naprawdę fajne. Więc lustro też by mi się przydało. No co za przystojniak. A spać będę w tej uroczej małej trumnie. Położę obok niej kilka moich ulubionych pluszaków. I zapalę świeczki. To się nazywa idealny pokój. Przyda się też stół. Postawię na nim fondue. Z tym, że nie wypełnię go paskudną czekoladą, ale moją ulubioną krwią. Pozwolę jej płynąć bez końca fontannie, a ja będę ją tylko podziwiać. Myślę, że wyszło świetnie. Najwyższy czas uczcić zakończenie remontu kieliszkiem krwi. Na zdrowie, moi słodcy! Jak udekorować wnętrze mojego domu? Myślę, że na początek będę potrzebował kapsułki z wirusem zombie. To nada ścianom kolor, którego potrzebuję. A podłogę pokryję moimi ulubionymi deskami. Podłoga również musi być pokryta ziemią, z nią będzie mi wygodniej. Nie zaszkodzi też trochę mchu i muchomorów. Będą idealne. Wiecie, jak fajnie będzie pasował do mojego wnętrza blok ziemi z Minecrafta? Zobaczcie, jak odlotowo wygląda. Postawię na nim telewizor, obok niego krzesło, na którym będę odpoczywał, a na ścianie powieszę fotografię z moją ukochaną. Muszę też dodać kilka figurek i kamieni. Liany też nie zaszkodzą, wyglądają naprawdę fajnie na ścianach. Będę tu zajmować się moimi ulubionymi rzeczami. Jeść smakołyki i oglądać fajne kanały na YouTubie. Haha! Wszyscy oprócz mnie zdążyli udekorować domki. Ja też zacznę od malowania ścian. Muszę się zabezpieczyć maską przeciwgazową. Teraz możemy zacząć malować. No świetnie mi to idzie.
Gotowe. Następny będzie czarny dywan oraz czarny stolik i szafka. Umieszczę je w rogach pokoju. Dalej potrzebuję czarnych tkanin na stół i krzesła.
Okay.
Tutaj postawię moją ulubioną maszynę do pisania. Lubię wymyślać historię w wolnym czasie. Czarna róża. Ciebie postawię o tutaj. Różne szkielety i kości. Świece i czaszki. To wszystko bardzo fajnie będzie pasować do mojego wnętrza. Pozostało tylko zapełnić szafkę. Moje moce mi w tym pomogą. Mój ulubiony czarny niedźwiedź
Huh.
i obraz skorpiona też na pewno znajdą miejsce w moim domku. I przydałoby mi się jeszcze kilka szkieletów. A na górze będzie siedział John. To mój przyjaciel pająk. Cześć!
Huh?
Nigdy nie można mieć za dużo kości. Można też troszkę udekorować okno. I obok powiesić tą wielką czaszkę. A dookoła okna rozwieszę kosteczki. Teraz można zająć się tym, co lubię. Wszystko gotowe, mam domek! Pa wszystkim, ocencie mój dom. Mojego możecie nie oceniać. Wiem, że jest najfajniejszy. Wow, ale mamy szczęście. To sztabki złota. Teraz jesteśmy bogate. Tak, czekaj, moja sztabka ładnie pachnie. Może to wcale nie jest złoto. To czekolada? Jeśli tak, to daj mi spróbować. Nie, sama ją zjem.
Come on!
Masz swoją własną czekoladę. Właśnie, nie mogę się doczekać, kiedy ją zjem. O nie, to prawdziwe złoto! Myślę, że przeznaczę je na wstawienie moich połamanych zębów. Nie gadaj głupot. Wiem, jak się naprawia zęby, więc sama ci je wstawię. Otwórz buzię. Może nie powinnaś. Co to znaczy nie powinnaś? Już przygotowałam wiertarkę. Zrobię to szybko. Twoja sztabka złota akurat się przyda. Otwórz buzię. I jak? Czy złote zęby wyglądają fajnie? Rewelacyjnie! Mam fajny pomysł. Otwórzmy razem nasze klosze, ale nie patrzmy. Zamykaj oczy. Naiwna. Dała się nabrać na mój podstęp.
No!
Tylko nie papryczka, niech Diana to zje. A ja muszę mieć coś smaczniejszego. Raz, dwa, trzy, otwieramy. Wspaniale, mam czekoladową papryczkę.
Kurczę, a ja mam prawdziwą, nie chcę jej. Ale musisz, masz pecha. A ja mam szczęście. Muszę szybko spróbować tej apetycznej papryczki. Ta czekolada wygląda przepysznie. Ja mam czekoladę, a ty masz papryczkę. Ale mi się poszczęściło. Mam farta, hurra! Może mnie poczęstujesz? Po co przed tobą taka pyszna papryczka? Spróbuj jej. Na pewno jest ostra. Ojej, wcale nie jest ostra. A w środku ma czekoladę. Dziwne, jeśli ja mam czekoladową papryczkę, to co masz? O nie. Co się stało? W mojej papryczce jest czekolada. Obawiam się, że twoja jest prawdziwa. Co? Nie wierzę! A pomóż mi, ratunku! Czyli to ja mam dziś szczęście. Już myślałam, że będę musiała się męczyć z ostrą papryczką. A to ja się męczę, to niesprawiedliwe. Pomocy, zaraz spłonę, proszę ugaś ten pożar. Dobra, dobra, akurat mam obok siebie szklankę z wodą. Trzymaj. Pomogło? Chyba... Jednak nie! Nie pomogło! Znowu płonę! Tym razem jest jeszcze gorzej! Zaraz przyjdę, czekaj! Zanim tu wrócisz, sama ugaszę ten pożar. Za pomocą zwykłego spryskiwacza. Już biegnę! Mam całe wiadro mleka specjalnie dla ciebie. Nie! Dlaczego to zrobiłaś? Sama ugasiłam pożar. Teraz jestem cała w mleku.
Come on!
Popyt? Dziwna nagroda. Ciekawe, kto ma tę prawdziwą, a kto czekoladową. Myślę, że ja mam prawdziwy. Już mogę się nim bawić, ale super! Czyli mój jest czekoladowy. Muszę go szybko zjeść. Aj, to boli! Wcale nie jest czekoladowy. Szkoda, że nie widziałaś swojej miny. No to gdzie są smakołyki? Gdzie czekolada? Dziwne, spójrz, twój popyt też ma znak zapytania. Znak zapytania? Tak, jest na tym przycisku. Spróbujmy go nacisnąć, może wtedy pojawi się coś smacznego. Super, czekoladowa kola! A ja mam prawdziwą, też całkiem fajnie. Zgadzam się, mamy szczęście. Mogę pierwsza spróbować mojej coli? W końcu czekoladowa kola jest dość rzadka. Jest smaczniejsza niż myślałam. Co jest w butelce? Też czekolada? Tak, tylko że płynna. Płynna, ale nadal bardzo smaczna. Szkoda, że nie widzisz swoich czekoladowych zębów. Picie samej płynnej czekolady jest nudne. Lepiej zrobię z niej coś niezwykłego. Na przykład czekoladowy popyt. Będzie super!
Nie uda ci się, to na bank nie wyjdzie. Tak? Myślę, że jesteś po prostu zazdrosna. Tylko spójrz. Wyszło! Na twoich oczach powstał ten czekoladowy popyt. Spróbuję. Jest taki pyszny, szkoda, że go nie spróbujesz. A mnie nie szkoda. Myślisz, że nie potrafię zrobić własnego pysznego popytu? To proste. Zamierzam zrobić go z Coca-Coli. Zobaczysz, to będzie najfajniejszy popyt ze wszystkich. Kola może zamarzać tak samo szybko jak czekolada. Dobra, gotowe. Ja też zamierzam zjeść pyszny popyt. Nie uwierzę, dopóki go nie wyjmiesz i nie pokażesz. Z łatwością, trzeba tylko wyjąć z foremki. Dobra, jak go wyciągnąć? Aj, co ty robisz? Dlaczego mnie uderzyłaś? Nie zrobiłam tego specjalnie, przepraszam. Nie złość się, tylko spójrz na mój popyt. Wow, wygląda smakowicie. Mogę spróbować? Spróbować? Tak, jasne. Spodoba ci się. Kiedy ty będziesz lizać mój popyt, ja szybko zjem twój czekoladowy. Słuchaj, miałaś rację, jest naprawdę dobry. Bardzo mi smakuje. Fajnie, że się ze mną podzieliłaś. Pomóż mi, proszę. Dobra, pomogę. I tak nie mam już smakołyku. Jak śmiesz, złodziejko! Daj spokój, to był tylko żart. Hurra, to iPhone i to nowy! Skąd wiedzieliście, że to jest ten, który chciałam mieć? Ja też mam iPhone'a, ale jest dziwnego koloru. Nie wiedziałam, że istnieją brązowe iPhony. Wiem, to czekolada! Mamy wielkie szczęście. Spodoba ci się. Wiem, nie mogę się doczekać, żeby spróbować, jak dobrze smakuje ten iPhone. Coś mi mówi, że będzie pyszny. I rzeczywiście jest niesamowity. Szkoda, że go nie dostałaś. A tak przy okazji, jak się ma twój prawdziwy iPhone? Jakie pyszności! Mój iPhone? No, nieźle. Dzięki niemu też zjem coś dobrego. Spójrz, mogę sprawić, że smakołyki pojawią się na stole. O wow, to naprawdę działa! Jeśli raz się udało, uda się i teraz.
Może zrobisz mi też pyszny poczęstunek? Nic cię to nie kosztuje. Nie, sama nie mam wystarczająco dużo smakołyków. Tylko jeden, proszę. A, no nie zjem karalucha. Niech Diana się nim zajmie. Diana, proszę bardzo, częstuj się. Nie, nie chcę karalucha. Zabierzcie go ode mnie. Fu, to okropne. W końcu zniknął. Teraz już nigdy nie wróci. Nie, nie, odejdź! Błagam cię, słabo mi zaraz zemdleję. Co z tobą? No, zobaczmy, co my tu mamy. Wow, moja ulubiona guma Hubba Bubba. A ja mam lizaka. Ale w środku jest ukryte coś strasznego. Spójrz, Suzy, to gigantyczny karaluch. Ochyda. Im szybciej go zjesz, tym lepiej. Masz rację. Może ten lizak nie jest taki zły. Jest naprawdę dobry. Nie powinnam była się tak martwić, to jest pyszne. Suzy, twoja kolej na spróbowanie gumy. Nic prostszego. Guma nie może być zła. Wiedziałam, że to będzie czysta przyjemność. To wygląda bardzo apetycznie. Jak dobrze, że jest taka długa. Oj, co to jest? Masakra! Karaluch! Czas na gigantycznego balona. Dmucham? Fuj, fuj! Co za paskudztwo! Ojej, Suzy, nie chcę cię martwić, ale siedzi na tobie ogromny karaluch. Teraz nie na tobie, a na twoim balonie. A kysz! Załatwiłam go? Paskudztwo. O nie, przykleił mi się do policzka. Candy, to przez ciebie! Zepsułaś mi całą przyjemność. Najwyższy czas podnieść pokrywki. Suzy, tym razem ty pierwsza. Wow, uwielbiam żelkowe oczy. Zwłaszcza jeśli zanurzy się je w pysznej posypce. Wtedy stają się po prostu rewelacyjnie smaczne. A jeszcze można to zapić pyszniutkim napojem. Super! Skończyłaś? To teraz ja podnoszę pokrywkę. Ja też mam coś fajnego. Cała miseczka kuleczek. Nie dość, że są piękne, to jeszcze niesamowicie smaczne. I można je jeść taką rurką. Ej, a może podzielisz się z przyjaciółką? Nie, sama mam mało. Wyglądają naprawdę odlotowo. Oj! <laughs> Pomocy!
Nie panikuj, zaraz cię poklepię. Uff, dziękuję, kochana. Już myślałam, że to będą ostatnie słodycze w moim życiu. Tak się cieszę, że cię mam. Nie ma za co, Candy. Stój!
Okay.
Tym razem ja pierwsza. Mentosy? Super, uwielbiam je. Co prawda są troszkę twarde, ale to nie szkodzi. Candy, a ty co masz?
Okay.
Wow, mam kask, którego mogę używać do picia truskawkowego napoju Chupa Chups. Czy to nie wspaniałe? Wolne ręce i słodycze w ustach. Mogę spróbować? Jeszcze czego? To moje urządzenie, nie psuj mi zabawy. Ach tak? Zobaczymy, jak ci się spodoba coś takiego. Wrzucę ci kilka mentosów do puszki. Co ty zrobiłaś? O nie! Uff, czułam się jak wulkan podczas erupcji. Przez ciebie cała jestem lepka. Co za ohyda. Sama jesteś sobie winna, to ty wrzuciłaś mentosy. Papier, kamień, nożyce. Wygrałam, więc jako pierwsza podnoszę pokrywkę. Wow, tym razem dostałam całą masę różnych niebieskich smakołyków. A ja mam taki sam stos różowych. Ekstra. Chyba zacznę od tej butelki. Wygląda najbardziej interesująco. Ciekawe, co jest w środku. Słodki soczek! Niewiarygodnie pyszny. Mogłabym go pić bez końca. A ja zacznę od strzelających cukierków. Samo jedzenie jest nudne, więc zrobię sobie koktajl.
Nice.
Teraz można spróbować żelków. Najważniejsze, aby złapać każdego z nich. Co za uczta, prosto do celu. Są niewiarygodnie pyszne. Mogłabym je jeść kilogramami. Zgadzam się, żelki są świetne. Wspaniale nadają się do mojego smoothie. A jego podstawą będzie różowy soczek. Jaki pyszny. Suzy, dlaczego tak na mnie patrzysz? Co, ja? W tej chwili jestem zajęta próbowaniem strzelających cukierków. Są jak fajerwerki eksplodujące w moich ustach. Nieźle. No cóż, pozostało tylko spróbować marshmallows. Uwielbiam je. Pyszności. Im więcej pianek, tym lepiej. Ależ ona jest łakoma. Moje pianki będą zwieńczeniem koktajlu, który nawiasem mówiąc jest już prawie gotowy. Trzeba tylko zamieszać.
Mogę spróbować twojego koktajlu? Też mam szklankę. I jest pusta. No to po co zjadłaś wszystko naraz? Teraz możesz mi tylko zazdrościć. Tak? Nie ma mowy. Spróbuję twojego koktajlu. Długa słomka mi w tym pomoże. Co ty robisz, Suzy? Nawet mnie nie słyszy. Dam jej nauczkę, spróbuję nie tylko mojego koktajlu. Olej ze szprotek to jest to, czego potrzebuję. Co to za obrzydlistwo? Fu, to ryba! Nie cierpię szprotek. Ble! Co ty nie powiesz? To nagroda w sam raz dla kogoś, kto kradnie cudze smakołyki. Tym razem kolejność jest taka. Najpierw ja podnoszę, a potem ty. Wow, co za nietypowy lizak. W komplecie z mini kibelkiem. Fajnie to wygląda. Lizak jest bardzo smaczny. A jak smakuje ta posypka? Spróbujmy. Zanurzę w niej lizaka. Rewelka. Jest jeszcze lepszy. Jestem zachwycona. A ja mam dwa smakołyki. Płynne cukierki i pierścionek. Z wielkim lizakiem zamiast diamentu. Jestem taka szczęśliwa. Wolę lizaka niż diament. Będzie smakował jeszcze lepiej, gdy poleję go słodkim sosem. Właśnie w ten sposób.
I've got it!
Spróbuję. Jakie dobre. I kwaśne. Mogę polizać? Polizać? Nie ma mowy. Ale wiesz co? Możemy się troszkę wymienić. Posmarujemy lizaki płynnymi cukierkami, a potem zanurzymy je w twojej posypce. Myślę, że to genialny pomysł. O tak. Idealnie. Wspaniale. Teraz ja. No to co? Próbujemy. Palce lizać. Cudowny smak, jednocześnie kwaśne i słodkie. Udane połączenie. Zgadzam się. Super uczta.